Guten Tag, my friend, w kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg, Horyzont w ogniu i w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie misję El Alamein, listopad 1942. Typ historyczny, opis misji. W październiku 1942 roku siły włosko-niemieckie i brytyjskie stanęły naprzeciw siebie na 50-kilometrowym pasie ziem zwanym Depresją Katara. Niemcy stanęli u bram delty Nilu. Jednak to Brytyjczycy przyparci do swoich portów otrzymywali zaopatrzenie szybciej, wykorzystując 100-kilometrowy odcinek kolei. Rommel ściągał posiłki i paliwo przez całą pustynię. Morderczy klimat depresji Katara stanowił zagrożenie dla żołnierzy obu stron. Bardzo zimne noce i piekący upałem dzień różniły ponad 50 stopni Celsjusza. Bitwa powietrzna nad pozycją w Bir Hakeim i Tobrukiem przyniosła poważne straty obu stronom, ale tylko RAF miał możliwość ich uzupełnienia. W październiku ostatecznie to właśnie Brytyjczycy zdobyli przewagę powietrzną. Dowodził nimi nowy generał Montgomery. Udało mu się stworzyć bardzo silną pozycję obronną i odbudować morale wojsk. Rommel wcześniej zmierzył się z nim pod Alam Haifa i jego oddziały po raz pierwszy musiał uznać przewagę aliantów. 23 października 1942 roku o godzinie 8:40 na pozycję niemiecką spadł deszcz stali. Otworzył ogień 456 dział brytyjskich obwieszczających początek kontrofensywy. Od południa pozycje niemieckie zaczęły być obchodzone przez pododdziały 51. Dywizji Piechoty, która miała wreszcie szansę na odzyskanie dobrego imienia po rozbiciu jej w czasie kampanii francuskiej. Do walki ruszyło ponad 100 tysięcy brytyjskich czołgów, którym Niemcy i Włosi mogli przeciwstawić niecałe 500 maszyn. Obładowane bombami Hurricane'y okładały nimi kolumny wojsk niemieckich i przeciwdziałanie Luftwaffe było symboliczne. Rommel powrócił ze swojej wyprawy do Europy już 25 października, ale w tym momencie bitwa była przegrana. Hitler żądał utrzymania pozycji pod El Alamein, ale w nocy 3 listopada Rommel zarządził odwrót. Po wyczerpujących walkach w szeregach jego oddziałów pancernych pozostało tylko 35 maszyn. No trochę dupa. Cele misji. Aha. Czyli to będzie po prostu odwrót. Więc widzimy się w bitwie. Nie dość, że odwrót, to jeszcze obrona. Ale dobra, witajcie w bitwie. Właśnie tutaj będziemy zapisywać grę. No i będziemy tutaj grać. Są wraki, jest wszystko. Więc szczerze powiedziawszy, no dupa, dupa, dupa. Zapiszmy sobie tutaj. Układajmy tu te czołgi. No ostatecznością będzie się wycofanie. Z tej strony jeszcze można wezwać. O, wsparcia, dupa.
Dobra, jeszcze tutaj dajemy radę. Uratuj czołgi. Oddziały Afrika Korps topnieją w oczach. Od kilku dni pozycje niemieckie pod El Alamein znajdują się pod nieustającym ostrzałem wroga. Ich utrzymanie staje się niemożliwe. Musisz zorganizować sprawny odwrót, tak by ocalić trzon oddziałów pancernych. Twoja misja zakończy się sukcesem, jeśli zdołasz wycofać dwa wozy włoskie i dwa niemieckie do linii OAS. Dwa włoskie i dwa niemieckie. Dobra. Myślicie, że damy radę? Wycofać te dwa właśnie oddziały. A Matildów to ja nie chcę, ale potrzebuję... Kurczę, potrzebuję dwóch takich. To jest niedobre. Więc dobra. Ewakuuj piechotę. Wycofaj ostatnią część piechoty. Ostatnią linię obrony tworzą trzy oddziały karabinów maszynowych, włoskiej piechoty i spadochroniarzy z brygady Ramak. Postaraj się, żeby cało dotarły do tego. Dobra, super, powiem wam. No tak. Karabin włoskiej piechoty, bo to jest tak, żołnierz włoski. Karabiny maszynowe również są. Dobra, jeszcze samoloty nieprzyjaciela, super. Co to za samoloty? Dobra. No nie mówcie, że wszystkich. To spierdzielaj. Gdzie? Gdzie ty?
Ja tutaj tamtych wycofuję. Tylko tak fajnie tu jest, że... Patrzcie, wycofuję tych, tych. A to gdzie się podziały? Gdzie się podziały jeszcze tamte? Co? Czy to były te dwa francuskie? Nie wiem, wchodźcie do tego jak najszybciej i spierdzielajcie. Zawsze jeszcze tych możemy tutaj cofnąć. Przecież one się wycofywały, no bez jaj. Czekajcie, tu jedna. Aha, tu jadą drugie, dobra. Dobra. To jest spadochroniarz, niemiecki żołnierz. Dobra. To wy też tam spierdzielajcie. Ty wy uciekajcie tutaj.
Infanterie. Bestätigt.
Ha. No to będzie, szczerze powiedziawszy, wesoło. Dobra, to jakoś tam jedzie sobie. Aha. Dobra. A co będziemy bronić?
Bereit. Alles klar.
No to bronimy. Mam nadzieję, że te dwa... Wiem, że wy to nieprzyjacielską artylerię, ale no... Co ja wam poradzę?
Ewakuuj, wycofaj ostatnią część piechoty. Ostatnią linię obrony tworzy 3 oddziały karabinu maszynowe włoskiej piechoty. Aha. No to mam nadzieję, że to kurde dojedzie, będzie w miarę ogarnięte. Co nie?
Jawohl, Herr Kommandant.
<laughs> Ja tutaj nic nie poradzę. Kurde.
Wir sind dabei.
Dobra, udało się, ewakuować piechotę. I co teraz? Koniec misji? Koniec misji. Więc widzimy się w statystykach. Medal afrykański. Włosko-niemiecki medal afrykański był nadawany żołnierzom niemieckim walczącym na Czarnym Lądzie w roku 1942. Medal przedstawia dwóch gladiatorów walczących z krokodylem. Postacie ludzkie symbolizują niemiecko-włoskie braterstwo broni, a krokodyl brytyjską armię Nilu. Taktyka minus 3, zaopatrzenie minus 4, ostrożność minus 11, dowodzenie plus 14, następna ranga plus 5, no jeszcze sztuka wojenna minus 2. Awanse, straty. Powiem wam, misja, no misja nawet fajna. Nówka, nigdy takiej misji jeszcze nie było. Ale dobrze, to na razie będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!